Wielkimi krokami zbliżają się wybory prezydenckie, które będą już w przyszłym roku. Czy pan wierzy w taki scenariusz, że w tych wyborach będzie trójka głównych kandydatów, czyli kandydat Prawa i Sprawiedliwości, kandydat Konfederacji oraz wspólny kandydat koalicji rządowej?
Nie wierzę, że jednym z głównych kandydatów będzie kandydat Konfederacji. Konfederacja na razie jest na poziomie tych 10% mniej więcej, to nie zmienia się od wielu, wielu miesięcy. Dziś też ciężko prorokować, jak po stronie demokratycznej części sceny politycznej, czy będzie jeden kandydat. Wydaje mi się to dzisiaj dość mało prawdopodobne, bo słyszymy o tym, że swojego kandydata jednak chcą wystawiać ludowcy, Polska 2050, więc myślę, że w tej pierwszej turze będzie więcej niż trzech kandydatów, ale to tak naprawdę wszystko rozegra się w drugiej turze i poparcie poszczególnych partii politycznych, środowisk politycznych w drugiej turze będzie decydować, kto będzie prezydentem.
Oczywiście, ale jednak można powiedzieć, że Konfederacja trochę was ubiegła. Jako pierwsza przedstawiła swojego kandydata, kiedy my możemy poznać waszego.
No, wie pan, nie wiem, czy nas ubiegła, bo to jest tak jakby Konfederacja ma ten problem, że musi walczyć o rozpoznawalność swojego kandydata. W Platformie Obywatelskiej jest przynajmniej kilku doskonałych kandydatów, ale mam wrażenie, pan redaktor przecież jest wnikliwym obserwatorem życia publicznego, przecież też jak ogłosimy naszego kandydata, to nie będzie trzęsienie ziemi, jeżeli chodzi o news, bo państwo z dużym prawdopodobieństwem już teraz domyślacie się, kto nim będzie.
Oczywiście i tym kandydatem prawdopodobnie będzie Rafał Trzaskowski. I teraz pytanie do pana, kto w takim razie będzie mógł objąć stanowisko prezydenta Warszawy, jeżeli Rafał Trzaskowski wygra wybory?
Dobra, polityka w ostatnich latach nauczyła mnie jednej rzeczy, że nie ma co tak pisać kaskadowo zadań. My dziś mamy robotę do zrobienia, to jest wygranie kampanii prezydenckiej, wybranie wreszcie kandydata, wreszcie prezydenta dla Polaków, który będzie działał w interesie Polaków, bo ostatnie 8 lat PiSu, ale przecież też wcześniejszy okres, łącznie dwie kadencje pana prezydenta Dudy, to ten okres dziesięcioletni to jest zły okres dla Polski. Więc ja skupiam się na tym, żeby pomóc naszemu kandydatowi, jak już będzie znany, wygrać wybory prezydenckie. Potem będziemy zastanawiać się nad kandydatem na prezydenta Warszawy. To będzie decyzja władz partii, pana premiera Donalda Tuska. Na pewno będzie to dobra osoba.
Oczywiście pojawiają się dużo takich spekulacji, że właśnie tą osobą może być pan. Pan byłby w stanie wziąć na siebie to brzemię?
Ja w ogóle nie chcę się bawić w spekulacje. Wie pan doskonale, panie redaktorze, że Warszawa jest miastem szczególnym w moim sercu. W Warszawie się wychowałem, Warszawę kocham jako moje miasto, ale to są poważne decyzje polityczne i to będą decyzje, które będzie podejmował pan premier Donald Tusk.